Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu własnym, Maria Nowotarska oraz Salonu Poezji, Muzyki i Teatru w Toronto. Pragnę Państwu powiedzieć, że przyjechałam do Kanady w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym założyłam polski teatr pod nazwą Salon Poezji, Muzyki, Teatru. Dlaczego tak bardzo pragnęłam? Jestem aktorką, byłam aktorką Teatru Słowackiego przez trzydzieści trzy lata i moje doświadczenie, moje umiłowanie poezji, moje umiłowanie literatury sprawiło, że postanowiłam stworzyć taką placówkę, która będzie to wszystko dobro promowała poza granicami kraju. Powstało ponad sto przedstawień prezentujących wybitnych polskich poetów, od Kochanowskiego do poprzez całą literaturę polską, do Miłosza, Szymborskiej, księdza Twardowskiego czy wreszcie Zbigniewa Herberta. Mamy też cykl sztuk pisanych przez Kazimierza Brauna o wielkich Polkach emigrantkach. A teraz do rzeczy. Spektakl Apostoł z Podhala zgłaszamy na festiwal. Kto to jest ten apostoł? Jest to po prostu ksiądz profesor Józef Tischner. Osoba niezwykła, znakomity kapłan, świetny pedagog, twórca etyki solidarności, przyjaciel ludzi i pisarz. I właśnie ja skonstruowałam ten scenariusz, aby połączyć tutaj dwie grupy społeczne: wybitnej polskiej inteligencji oraz góralszczyzny, którą ksiądz profesor tak bardzo kochał. Jest to hołd dla wielkiego kapłana, wspomnienie i dowód wielkiej miłości. A Państwu pokażemy za chwilę fragmenty tego widowiska sfilmowanego z jednej kamery. Mamy pewne trudności, ale po prostu liczy się myśl, a myśl chyba jest zacna.
Wrzucono do Wisły księdza i Polaka. Ale Wisła jest jak matka. Wisła zwróciła nam męczennika, urodziła męczennika, a on zasiał w naszych duszach nowe ziarno ojczyzny.
W początku wszędzie byli górole, a potem porobili się Turcy i Żydzi. Górole byli pierwszymi filozofami. Filozof to jest powiedziane po grecku, a znaczy telo co mędrol.
Boże, co on nie wycierpiał? Nic mu nie było darowane. Ani ból, ani żal, ani wstyd. Krywaniu, Krywaniu, wysoki, leci od Jezu lasą głęboki, a mojemu idzie zor. Kochaniu, hej, Krywaniu wysoki, Krywaniu, a mojemu idzie zor. Kochaniu, hej, Krywaniu wysoki, Krywaniu.